I witam was bardzo gorąco i serdecznie z tej strony Pico, a to jest odcinek z Lola z rozrywki z Dominionu, w których to będę grał dzisiaj solo, lecz zobaczę, jak to pójdzie ogólnie. Um, pierwszy raz w ogóle nagram Dominiona. Nie wiem, ile będę miał F P S-ów i w ogóle i w ogóle, no, gupa. Tak więc ja dzisiaj gram sobie Ashe. Ze mną w teamie jest Diana, Master G, doktor Mundo i Tryndamere. A w przeciwnej drużynie jest Nidalka, Diana, Taric, Akali i nie wiadomo co jeszcze. Um, tak więc mam nadzieję, że rozgrywka będzie w miarę dobra. E, chociaż <laughs> przeciwko Dianie, chociaż Nidalka ma dzidę taką, że, że jak rozpędzi się, to... O, rozpierdol. Um, ogólnie mam nadzieję, że wygram to. I mam dwudziesty piąty level w tym momencie. Nie wiem, czy to daje jakiekolwiek coś. Chociaż może i w sumie daje. Nie wiem. Tak do świadomości będzie dwudziesty piąty level. Także ja mam dwudziesty piąty level. Nie wiem, na chuj mu mm, smite Tarikowi. Ale trudno. Dobra. Wczytuj się szybciej, gro. I zaczynamy. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć pingu w ogóle. Tarik, naprawdę. Wstyd się. Dobra, mam pomysł, żeby wznowić nagrywanie dopiero wtedy, kiedy już się rozpocznie jakakolwiek gra. Tak więc widzimy się za chwilę. Pa. No i dobra, jesteśmy z powrotem. Tak więc mamy już całkowitą grę. Um, pierwsze trzy spele na początek. Dobra. To co to jest? Coś jak Doran Blade, no dobra. Um, to jest coś jak Bloodthirster. Na początek buty. To i trzy poty. Powinno starczyć. W ogóle what the fuck. Też się pobawię, czemu nie? <laughs> Dobra.
Mam wprawne oko. oko.
Wróci, wrócił do gry. Słyszeliście? On wróci, wrócił do gry.
Za trzydzieści sekund.
Dobra, tu mam jakby co mój pasek tego, więc nie widzę nawet wyniku. No ale dupa. E, mam jeszcze taba ewentualnie.
Musimy przejść naprzód.
Dobra, już ogarnijcie się tu, chuja pana. Aż mnie uszy bolą. E, no i dobra.
Chcesz skosztować mych strzał?
No, jeszcze trochę. Jeszcze trochę.
Bitwa się rozpoczęła.
Dobra, idziemy na pierwszy punkt. Pierwszy punkt to jest co? Chuj wie, co to jest. Kamieniołom?
Chyba tak.
Twoja drużyna zdobyła kamieniołom.
Zgoda.
Kamieniołom. Idziemy od razu na drugą.
Przeciwnicy zdobyli cmentarzysko.
Drugie to cmentarzystko.
Twoja drużyna zdobyła rafinerię.
Chcesz skosztować mych strzał?
Dobra, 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 spieprzam już, spieprzam. To nie ma sensu dalej ciągnąć.
Szybciej.
Ale ty, Diano, mogłabyś coś zacząć robić.
Przeciwnik pokonany.
Nie no, really, dzięki.
Mam wprawne oko.
Nie miałem szans, musiałem. Jeszcze gdzie ja to puściłem w ogóle? No ale dobra.
Przeciwnik pokonany.
Umarła. Ja też zaraz umrę.
Przeciwnik pokonany.
Tak, umarłem, super.
Zostałeś pokonany.
Ale będzie, mam nadzieję, asysta. Dawaj asysto, leć.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze. Dobra, co kupujemy kolejne?
Twoja drużyna zdobyła wiatrak.
Mm, buty stworzymy sobie i teraz zbieramy na... Um, jak się nazywa? B F Sword, B F Sword, tak, K W, K W miecz. Gram po polsku, żebyście i coś rozumieli przy okazji ja. Tak więc dobra. Na razie wygrywamy, nie jest źle. Dobra, jestem.
Chcesz skosztować mych strzał?
Idzie Taric i Jax, no dobra. Zmierzamy w ich kierunku. Mm. <coughs> Sorry. Ogólnie dobra, tu, tu jest Jax, więc pomożemy tej.
Zgoda.
Aish. A, e, Dianie. Ja jestem Ash.
Przeciwnik pokonany.
Mam wprawne oko.
Dobra, ja zabiłem.
Udało ci się zabić wroga.
Wow, wow, wow.
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zdobyła wieżę.
Dobra, chronimy mu dupę, chronimy mu dupę.
Musimy przeć naprzód.
To równo. Dobra, zabity.
Udało ci się zabić wroga.
Ale Diana...
Dwa
Dobrze,
Szybciej.
trupy.
dobrze, dobrze, jedziemy dalej. Jedziemy dalej, jest dobrze. Naprawdę jest dobrze. Dobra, kolejny level, kolejny, kolejny level tego.
Chcesz skosztować mych strzał?
Jaki K S? Ty jesteś K S, Diana. Tylko i wyłącznie moja zasługa tego, że, że przetrwałaś to. Dobra, zdobywamy wieżę. Dawaj, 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 dawaj. No i już dalej do mnie idzie, mam przejebane.
Zgoda.
Jeszcze tak, tak bardzo nie trafić. Dobra. Wow, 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 wow. Ogłuszenie, no to super wręcz.
Szybciej.
Wrogi Nexus ma siedemdziesiąt pięć procent zdrowia.
Dobra, Nexus ma siedemdziesiąt pięć procent zdrowia, jedziemy.
Sojusznik pokonany.
Prosto między oczy.
Muszę go dogonić. Nie, dobra, nie gonię go dalej. Zdobywamy wieżę.
Seryjny zabójca.
Dobra, jest zajebiście. Chodź tu, Diana, pilnuj jej.
Drużyna zdobyła cmentarzysko.
Mam wprawne oko.
Chociaż w sumie...
Koniec serii.
W sumie nie. Dobra, lecimy tam na górę.
Przeciwnicy zdobyli wiertło.
O fuck.
Musimy przejść naprzód.
Otrzymano zadanie.
Chyba mam przejebane, chyba mam przejebane, chyba mam przejebane.
Chcesz skosztować mych strzał?
Wow. Nie, dobra, nie mam przejebane aż tak bardzo. Idziemy na, na to na dole, cokolwiek.
Przeciwnicy zdobyli cmentarzysko.
Trochę minionów. Dobra, bijemy to szybko. Dobra. Idziemy tutaj.
Przeciwnik pokonany.
Mam wprawne oko.
Wygramy to ze spokojem.
Przeciwnik pokonany.
Spokojnie to wygramy, bez żadnego problemu.
Sojusznik pokonany.
Pomocy tutaj, dawajcie, dawajcie, jedziemy, stary. Nie ma czasu do stracenia. Jeszcze będę miał asystę.
Seryjny zabójca.
Pięknie, pięknie. Jeszcze raz.
Wrogi Nexus ma, Nexus ma pięćdziesiąt procent zdrowia.
Stój!
Twoja drużyna zdobyła wiertło.
Nie, dobra, tu gówno zrobimy znowu. Dobra, wyłączamy to. Ja bym się chętnie cofnął z powrotem do swojego Nexusa.
Musimy przejść naprzód.
Ale to już kwestia.
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Spieprzamy, spieprzamy, ludzie.
Musimy przejść naprzód.
Dobra, jeszcze ją <laughs> rozwalimy.
Pokonany.
I dobra, teraz spieprzamy, teraz spieprzamy, musimy, nie ma bata. Tu jest życie. W sumie dobrze. Przyda mi się. Moje oddawaj.
Zgoda.
Przeciwnicy zdobyli wiertło.
Ehm, no i dobra, idziemy teraz tutaj.
Drużyna zdobyła cmentarzysko.
Tak więc zapierdalamy. W ogóle mamy już prawie trzy padole, dwa i pół tysiąca. Ło, jest grubo, jest grubo.
Chcesz skosztować mych strzał?
Ze mną nie macie szans, ludzie. Dobra, tu rzucimy to, żeby było wiadomo, kiedy oni idą. Moi.
Sojusznik pokonany.
Szybciej!
A da, bijesz mnie. Bardzo niesubkoordynacyjnie. W ogóle co ja mówię? No dobra.
Zgoda.
Jakoś to wyszło. Dobra, przejm-, przejmę sobie to, jak ten, nikt tego nie bierze.
Ha, moje fało.
Musimy przejść naprzód.
Dobra. Ja się wracam z powrotem.
Wrogi Nexus ma dwadzieścia pięć procent.
No, jeszcze dwadzieścia pięć procent życia ma dodatkowo, no to jest zajebiście. Dobra, kupujemy całego Bloodthirstera i teraz zmieniamy... E, Bloodthirstera, co to jest w ogóle? Krwawe ostrze, no to Bloody, Bloody coś tam. Um, może byśmy tak Hurricane'a złożyli na, na jakiegoś tego.
Sojusznik pokonany.
No, chociaż prędkość ruchu, że krytycznego to jest zbytnio dużo nie ma, więc możemy po prostu machnąć sobie teraz Bloodthirstera, bo Ashe nie jest zbytnio, zbytnio krytyczna, więc możemy iść po prostu dalej.
Przeciwnicy
E, dobra. Q wyłączymy na chujniku.
Zgoda.
Nie, dobra, nie, ja się tak nie bawię. Jak na razie zyskujemy tylko to.
Szybko.
Przeciwnik pokonany.
Nie, dobra, chuj się udało, dobra. Nie udało się, to znaczy to miałem na myśli, że się nie udało. Jakie mam staty? trzy dwa, no i jest dobrze, jestem na drugim miejscu.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Dobrze jest.
Dwa trupy.
Dobra, Trynda, dobrze poszło.
Trzy trupy.
Potrzebuję tysiąc dziewięćset golda jeszcze, żeby cokolwiek ogarnąć, dobra. Zdobywamy wiatrak, jest zajebiście. W ogóle emocje są zajebiste, jeśli chodzi o Dominiona.
Musimy przejść naprzód.
Tak mi się bardzo podoba ten Dominion teraz, że to jest, to jest niepojęte według mnie. Dobra, idziemy na Tarika. Tarik. Tutaj, dobijesz go, Diana, spokojnie. Naprawdę, Diana, musiał ci sksas-, musiał ci sksuć to, żebyś, żebyś to ogarnęła dupę.
Mam wprawne oko.
Pięknie to minąłem, dobra. Mój!
Wroga.
<laughs> Mój.
Dwa trupy.
Pięknie. Nawet nie, nie zużyłem.
Serii.
Chcesz skosztować mych strzał?
Dobra, ten już jest... Dobra, ten już był twój.
Pustoszenie.
Diano. Um, ale dobra, jest, jest zajebiście wręcz. Ashe to jest moja postać.
Mam wprawne oko.
No i co robisz, Pałko? Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Przyjmujemy do końca.
Przeciwnicy zdobyli wiatr.
Nie, dobra, ja w tym momencie padam.
Twoja drużyna zdobyła cmentarzysko.
Stój!
Albo i nie. W ogóle co ja zrobiłem? Nie.
Seryjny zabójca. Przeciwnik pokonany.
Eee, w to. W to, oczywiście.
Chcesz skosztować mych strzał?
Dobra, jak na razie spieprzamy. Spieprzamy, bo on tu ma darmowe free kille.
Szybciej!
Koniec serii.
Chcesz skosztować mych strzał?
Dobrze, Diana.
Przeciwnik pokonany.
Ja się wracam, w sumie nie mam, nie mam tutaj szans zbytnio.
Przeciwnicy zdobyli cmentarzysko.
Kurwa, goni mnie.
Musimy przejść naprzód.
Zapierdalamy na piechotę. Dobra, teraz mogę, teraz mogę się cofać. Już w tym momencie jest swobodnie.
Twoja drużyna zdobyła wiatrak.
Co ja zrobiłem? Nie wiem, co ja zrobiłem. Dobra, chujnia.
Sojusznik pokonany.
Eee, tysiąc golda, sto golda potrzebuję.
Mam wprawne oko.
Dawaj, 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 dawaj. Chociaż ten mecz już jest wygrany i to zobaczcie na ile.
Przeciwnik pokonany.
czterysta osiem do trzydziestu pięciu. To jest naprawdę rozpierdalający wynik, jeśli chodzi o, o to. Co ty kurwa robisz? Spierdalaj mi stąd. Mały wredny szpryclu.
Przeciwnik pokonany. Seryjny zabójca.
Musimy przejść naprzód.
No i dobrze. Poszedł.
Pustoszenie. Koniec serii.
Rosną między oczy.
Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Jest zajebiście. Jeszcze to wygramy. Znaczy, <laughs> jeszcze to wygramy. Na pewno to wygramy.
Twoja drużyna zdobyła kamieniołom.
Nawet nie ma innej opcji. Ja się cofam. Kupię sobie tego Hurricane'a.
Sojusznik pokonany.
No i dobra.
Zgoda.
<coughs> Ze mną zawsze każdy Dominion się wygrywa.
Sojusznik pokonany.
Z tym nie ma problemu.
Przeciwnicy zdobyli wieżę.
siedem. Tak więc dobra. To są chyba lowki, jeśli chodzi akurat o Dominiona. Coś mi się nie wydaje, żeby to było inaczej. Nie wiem, po co ja to rzuciłem. A i tak wygraliśmy. No dobra. Tak więc gra była przednia. Wygraliśmy to. E, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszego Lola. Tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i na razie. Pa, pa.